Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w epokę lodowcową. Uważajmy tutaj na te potężne piranie. Lepiej, żeby nas nie dziabnęły w tyłek. A, tu widzę, że mamy jeszcze jakieś skrzyneczki. I teraz tak, tutaj sobie zrobimy takiego. Kurde, ale tu jest robali. A? I żuki, i komary, ja pierdzielę. Wam powiem, że jedyna rzecz... Yy, w sensie, może nie tak. Yy, była jedna rzecz, która mega mnie zaskoczyła, bo yy, ogólnie jak teraz byłam na Maderze, byłam przekonana, że tam będą potężne ilości komarów. To jest wyspa, gdzie przez cały rok jest wiosna. No i ja tak sobie myślę, no dobra, kurczę, wyspa i trochę dużo wody, potężna wilgotność. Do tego nie ma zimy, więc zapewne komarów będzie full. A muszę wam powiedzieć, że praktycznie w ogóle ich nie było. Więc nie wiem, czy akurat natrafiłam na taki moment w roku, że faktycznie jeszcze się nie wylęgły, czy o co chodzi, ale no, była to spoko opcja. Okej. Jakby to teraz tutaj... Tak? O! Okej. No to chyba teraz tędy, co? Spróbujmy w tę stronę. Znowu wchodzimy w jakieś jaskinie. Kuźwa, wpadłam sobie. Chodźmy w takim razie dalej.
What the fuck? Jak tak można robić? Serio? Żeby skok na ruszającą się platformę? No tak, hello. <laughs> Udało się. I tam w ogóle był element. Teraz się zastanawiam, jak się do niego dostać. Raczej nie da się tam wskoczyć. Hmm. Ciekawe. Telekinezo. Cóż my tutaj teraz mamy? Może jakieś tajemne przejście będzie w tamtą bańkę. O ty kurde! Nie spodziewałam się. Dobra. Yy, I teraz tak, sobie dziabniemy. Po trzy kryształki. I wychodzimy znowu na zewnątrz. Nice. Kolejna trofka wpadła. Sporo żuków. Ale tu sobie na spokojnie poradzimy. Nice. Dobra. Tutaj wszystkie pokonane. Tą telekinezę muszę tu przeciągnąć. Ja się nagimnastykuję. Co ty, wiewiór, tworzysz? Już puściłam. No i jeszcze teraz tę banieczkę. No co jest? Czemu nie mogę? Bardziej na środek trzeba było?
A tutaj, tak się właśnie zastanawiam, jak ja mam tam doskoczyć. E, tu nie da się. Strony swobodnie przejdziemy. Dobra, tu oszałek opałek śpiący. Możliwość wskoku. Dobra. Ta śrubka. Gdzie nie śrubka, tylko wiecie o co. Silacz. Co mi to dało? A, i widzicie, i tutaj tego przejścia, więc ja się teraz powinnam cofnąć. A? Fragmencik. Nice. Nie? To wszystko. Lecimy. I, A. I teraz tędy. Gdzie? Ups. Do żuczków. Da mi się stąd dorzucić? Kurde, ale ja to mam zasięg na taki. Lecik. Teraz tak. Sobie nie schodzić. I teraz... Stąd? Tylko że ona się nie wsuwa, nie? I lecimy tędy. O, patrzcie, tu jeszcze była jedna skrzyneczka. Ops. Nice.
Geronimo! A. A. I? I moje ulubione. Ja was stąd chyba za daleko. Więc nie tym razem. No chodź tu. A teraz cóż tutaj przyciągnę. Tam raczej przejścia nie ma, więc to będzie po prostu kwestia platformy. Więc sobie tu i kółeczkiem się wspinać dalej. A co jest za wodospadem? Slocik. Musimy znaleźć gdzieś zasilanie. Hmm. Ale gdzie? A? O, idziemy. Może akurat będzie tam na poziomie jeszcze żadnej znalazłam. A? Sprawdźmy zatem. Forma. Tam dostać. Hmm. A? W sensie, jak się tu wspiąć? Hmm.
Ej, no nie da się. W filarach? Dobra, po tych filarach jakoś chyba się dać. Się wydaje. To tylko tak bym to widziała. Ładnie. Lubię tych filarów, bo problem z trafieniem, ale radę. Brawo. Oj, Lourdes. Ty jesteś taka Lourdes. Spróbuję. Teraz pewnie znam życie nie trafię na filar. Żeby inaczej. Jeden. <laughs> Wiedziałam. To tylko i wyłącznie za pierwszym razem fartem mi się to udało, bo ja mam mega problem z wyczuciem z tymi filarami. Zawsze jest to samo. No i widzicie, jeszcze się uderzyłam o skałę i nie chciał skoczyć dwa razy. Po prostu wiedziałam, że tak będzie. Dobra. Za nisko sufit to nie można skakać dwa razy. Kuźwa, ja bym znowu spadła, bo to się najeżdża na to, właśnie. To mnie zmyliło. Aż wie, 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 no. O nie, serio, tylko fragmencik? Tyle. Tyle tutaj zabawy. Nawet figurki nie dacie. No i oczywiście wpadłam pod platformę, bo jak żeby inaczej. Dobra, mamy to. I teraz idziemy sobie tam, gdzie... I tu. Więc tak, w dół, ale mogę jeszcze tu. Co my tu mamy? Tylko skrzyneczki. Mamy... Co ta platforma robi? Takie... A, dobra. Chciała, nie mogła.
Cyk. O. Zjeżdżalnia. Yeah. I poziom ukończony. Uuu, jest i lawa. Bra. No dobrze, moi kochani, i tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!